Cześć, witajcie w recenzji serialu Terror od A M C, serialu, który można w Polsce oglądać na A M C Polska od piątego kwietnia. My nie zrobiliśmy recenzji przedpremierowej, chociaż mogliśmy, dlatego że dzięki uprzejmości A M C Polska mieliśmy przedpremierowo cztery odcinki, ale z premedytacją postanowiliśmy nie robić recenzji przedpremierowej, ponieważ ten serial ma bardzo ważną warstwę wizualną, natomiast screenery, które zazwyczaj dostajemy, jednak nie pozwalają tak do końca docenić tego, co się widzi na ekranie, bo są zwyczajnie gorszej jakości niż odcinki, które lecą w telewizji czy są udostępniane na platformach. Dlatego też postanowiliśmy chwilę przeczekać i już na spokojnie, na zimno obejrzeć ten serial, ocenić go i powiedzieć Wam, co o nim sądzimy, a sądzimy naprawdę bardzo dużo dobrych rzeczy. Dziesięcioodcinkowy Terror to antologia oraz zamknięta całość oparta na powieści Dana Simmonsa pod tym samym tytułem, powieści bardzo popularnej i podobno bardzo dobrej. Ja niestety jej nie czytałam, nie zdążyłam przed premierą serialu, ale zamierzam nadrobić zaległość, dlatego że historia opowiedziana w tym serialu jest naprawdę niesamowicie wciągająca. O tym, co dzieje się z ludźmi w skrajnych warunkach. A M C w ramach kampanii promocyjnej Terroru dosyć często odwoływało się do tego, że to jest takie drugie The Walking Dead, ale uważam, że to nie jest trafione porównanie. Udało się za jego pomocą zmienić chorwacką wyspę, gdzie powstała większość zdjęć, w lodową pustynię jak z największego koszmaru. Fabuła zarówno książki, jak i serialu oparta jest na prawdziwych wydarzeniach, a właściwie jest zainspirowana prawdziwymi wydarzeniami, które miały miejsce w latach tysiąc osiemset czterdzieści pięć czterdzieści osiem. Co prawda, jak już mówiłam, ja nie znam książki, ale z tego, co udało mi się ustalić, to adaptacja serialowa jednak wiernie trzyma się książki, z niektórymi takimi małymi zmianami. Czasami po prostu niektóre sceny nieco poskracano, a niektóre y, bardziej udramatyzowano na potrzeby serialu. Zresztą, jeżeli macie coś więcej do dodania na ten temat, to piszcie koniecznie w komentarzach. Stronią od ukazywania krwi, to nie ona oddziałuje na widzów najbardziej. Na mnie na przykład najbardziej działało takie poczucie nieuchronności i tego, że wiem, co się stanie w najbliższym czasie z bohaterami, do których dzięki świetnemu scenariuszowi i świetnemu aktorstwu zdążyłam się bardzo przywiązać. O rzucenie klątwy na załogę wyprawy. Najnowsza produkcja stacji A M C robi niesamowite wrażenie co najmniej z kilku powodów. Po pierwsze, realizacja. Świetny materiał wyjściowy, dobrze konstruując opowieść tak, by miała odpowiednio rozłożone akcenty dramatyczne i trzymała w napięciu do samego końca.
Po czwarte w końcu obsada. Mamy tutaj całą plejadę gwiazd brytyjskiego aktorstwa z Jaredem Harrisem w roli kapitana Francisa Croziera na czele. Partneruje mu Tobias Menzies jako komandor James Fitzjames. Ta dwójka co prawda dominuje na ekranie, ale w serialu pełno jest świetnie zagranych, wielowymiarowych postaci, które od razu zaczynamy lubić, angażujemy się w ich losy. Angażujemy się do tego stopnia, że im gorzej dzieje się w ich świecie, tym bardziej bezsilni się czujemy. Jedyna rzecz, która mi przeszkadza w tym serialu, który w innym wypadku miałby u mnie szóstkę, byłby po prostu, wiecie, takim małym arcydziełem, to pewien komputerowy render, który jest dosyć dominującym elementem w fabule tego serialu. I nie wiem, z czego to wynika, ale widać bardzo jaskrawą różnicę między tym renderem, a tym, jaką pieczołowitość straszną włożono w to, żeby przygotować scenografię, żeby uchwycić niesamowite, piękne, bardzo realistyczne kadry. Więc z jednej strony mamy realizm, z drugiej strony mamy po prostu taką animację jak z takiej już lekko starszawej gry komputerowej i to mi się zwyczajnie nie podoba, to mnie drażni, ale to absolutnie nie sprawia, że uważam, że ten serial jest zły. Przeciwnie, uważam, że jest jedną z lepszych produkcji dwa tysiące osiemnastego roku. Jest zamkniętą, dopracowaną scenariuszowo, aktorsko, yy, zdjęciowo yy, produkcją. Jest pozycją obowiązkową, jeżeli lubicie dobre adaptacje powieści. Serial w Polsce emitowany jest, jak już mówiłam, przez A M C Polska co czwartek nowy odcinek, teraz będzie emitowany drugi odcinek, więc jeżeli jeszcze nie zaczęliście oglądać, to jest dobry moment, żeby dołączyć i zacząć śledzić ten serial na bieżąco. Tyle od nas. Dajcie znać, jeśli czytaliście książkę i jeśli oglądaliście serial. Bardzo jestem ciekawa, co o nim sądzicie. Słyszałam dużo pozytywnych opinii. Sama też yy, właśnie przed chwilą Wam powiedziałam, że jestem zachwycona, bardzo mi się podobało, bardzo jestem na tak, więc koniecznie piszcie w komentarzach. Poza tym, jeżeli chcecie być na bieżąco, to możecie wpadać na naszego Twittera. Uwaga, zmiana w ogóle formułki na koniec. Obserwujcie mnie i Janusza na Twitterze, dlatego że już nie lubimy Facebooka, bo Facebook jest niefajny, ale to nie znaczy, że nie mamy tam konta. Na Facebooka też oczywiście zapraszamy. Natomiast będziemy się starali też trochę więcej pisać na naszym Twitterze oraz na Instagramie, gdzie cały czas na bieżąco wrzucamy różne fajne rzeczy. Staramy się aktualizować Insta Stories i staramy się wrzucać fajne zdjęcia, niekoniecznie serialowe, ale takie około serialowe, powiedzmy. Także bardzo serdecznie Was tam zapraszam. Koniecznie wpadajcie, obserwujcie nas, lajkujcie to wideo i subujcie nasz kanał. Dzielcie się tą recenzją, jeżeli chcecie kogoś namówić do oglądania terroru i do zobaczenia następnym razem.